Maria Konopnicka. Mendel Gdański. Czyta Małgorzata Regent. Od wczoraj jakiś niepokój panuje w uliczce. Stary Mendel dziwi się i częściej niż zwykle nakłada krótką fajkę, patrząc w okno. Tych ludzi nie widział on tu jeszcze. Gdzie idą? Po co przystają z robotnikami śpieszącymi do kopania fundamentów pod nowy dom niciarza Greulicha? Skąd się tu wzięły te obszarpane wyrostki? Dlaczego patrzą tak po ścianach? Skąd mają pieniądze, że idą w pięciu do szynku? Stary Mendel kręci głową, smokcząc mały, silnie wygięty wiśniowy cybuszek. On zna tak dobrze tę uliczkę cichą, jej fizjonomię, jej ruch, jej głosy, jej tętno. Wie, kiedy zza którego węgła wyjrzy w dzień pogodny słońce, ile dzieci przebiegnie rankiem, drepcąc do ochronki, do szkoły, ile zwiędłych dziewcząt w ciemnych chustkach z małymi blaszeczkami w ręku przejdzie po trzy, po cztery do fabryki cygar na robotę, ile kobiet przystanie z koszami na starym wytartym chodniku, pokazując sobie zakupione jarzyny, skarżąc się na drogość jaj, mięsa i masła. Ile wyrobników wyczłapie środkiem bruku, ciężkim chodem nóg obutych w trepy, niosąc pod pachą węzełki, a w ręku cebrzyki, kielnie, liny, siekiery, piłę. Ba! On i to nawet wie może, ile wróbli gnieźni się w gzymsach starego browaru, który panuje nad uliczką wysokim, poczerniałym kominem, w gałęziach chorowitej, rosnącej przy nim topoli, która nie ma ani siły do życia, ani ochoty do śmierci i stoi tak czerniawa, przez pół uschnięta, z pniem spuszczonym, z którego na wiosnę wynika nieco bladej zieloności. On może nawet nie patrząc w okno, samym uchem tylko rozpoznałby, czy Paweł stróż zamiata ulicę nową swoją, czy też starą miotłą. I jak tego wszystkiego nie ma Mendel Gdański wiedzieć,